Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wspólnota Sióstr Terezjanek w Mońkach dziękuję za nominację Parafii Matki Bożej Częstochowskiej. Przyjmujemy ją i z radością włączamy się do akcji GaszynChallange na rzecz pomocy małej Hani. Otaczamy ją naszą modlitwą i pomocą. Do akcji nominujemy siostry Terezjanki z Boliwii, Wspólnotę Glorioza Trinita w Mońkach, księży werbistów z Kleosina, Oazę Dorosłych z diecezji łomżyńskiej i firmę pana Karola Moniuszko ze Zblutowa Kompleksowe wykończenie wnętrz. Przystępujemy do akcji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma.